No siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony, moneymakesmoney. Dobra, dzisiaj ogarniemy sobie nowy testnet. Generalnie zapraszam do odwiedzenia mojego bloga. Tutaj, tak jak widać, macie jakieś ciekawe artykuły z bonusami, nie bonusami. W ogóle jeśli jesteście zainteresowani zakupem mojego e-booka, który został wydany półtora roku temu, także teraz możecie go zgarnąć praktycznie za darmo, jeśli jesteście na mojej liście mailingowej, to rozsyłam wszystkim kody i mogą sobie zgarnąć ten e-book za darmo. Jest on oczywiście w wersji angielskiej, jak i w wersji polskiej, także nic tutaj nie powinno być problemem. A my będziemy się zajmować nową platformą do NFT na Layer 0, czyli to jest temat, który ostatnio jest naprawdę na fali. Będzie to testnet, więc nie będzie on wymagał żadnego zaangażowania finansowego, jedynie co to cierpliwości i trochę tutaj technicznych skillsów. W ogóle znalazłem fajny kranik na kilka sieci, także myślę, że przyda nam się to w przyszłości. A tak w ogóle to nie przeciągając, może zapraszam na intro, a później sobie rozbierzemy resztę. Jedziemy! Dobrze, będzie to Omnite i tutaj możemy sobie właśnie tworzyć kolekcję NFT, ale żeby to tworzyć, bo tak jak widać on tutaj jest multichainowy. Na tym polega właśnie Layer 0, że możemy tutaj robić sobie różne akcje, nie musimy bridge'ować za każdym razem. Więc żeby dostać te testowe tokeny, żeby móc obsługiwać kilka sieci, możemy sobie wbić do nich na Discord. Tutaj czekam właśnie na jeden kranik, który powinien się uruchomić, ale tak jak widać, no właśnie tak się ładuje ten ich Discord. A my wchodzimy tutaj w Omnite'a. Zostawię Wam link do tego ich Discorda oczywiście w opisie i wchodzimy tutaj, Faucets. I tutaj mamy listę wszystkich kraników, które będą nam potrzebne i bardzo fajny jest ten tutaj, Multi-Chain Faucet. Także zostawię Wam link do Discorda i na Discordzie właśnie tutaj na Faucets będzie cała lista. I nie będziemy przesadzać, nie będziemy przecież tworzyć kolekcji NFT na 4 chainach, ale potrzebujemy kilka tych tokenów testowych. Na pewno Ethereum, Polygon, Binance Smart Chain i Avalanche. Więc tutaj sobie wybieramy jakiś obrazek, który mamy na swoim dysku, z którego chcielibyśmy stworzyć NFT. Dobra, ja mam ten, to jest okładka z jednych z moich karuzel, które tworzyłem jakieś 2 lata temu. Tutaj możemy sobie dodać jeszcze jakiś opis, nazwa kolekcji, ticker, możemy to zrobić tak. I teraz na którym chainie będziemy deployować tą kolekcję. Ja akurat sobie wybiorę Polygon albo nie, Ethereum. Albo w sumie możemy to zrobić na wszystkie. O. Dobra. I teraz po jednym tokenie na każdą sieć i dajemy next. Zobaczymy, co tutaj się stanie. W tym momencie jestem połączony chyba na Rinkeby testnet. Jeśli chodzi o Ethereum, powinno być Rinkeby. Także mam nadzieję, że dodaliście sobie <laughs> już te wszystkie sieci testowe. Zresztą Rinkeby jest standardową siecią, która powinna być już w MetaMasku, jak go instalujecie, także z tym akurat nie powinno być problemów. A jak coś, to odsyłam do mojego wideo o chainliście, gdzie możecie dodawać sobie różne sieci do MetaMaska. To wideo pojawi się tutaj w zakładce. A strona, niezawodna strona do dodawania sieci to oczywiście chainlist.org. No mieli się to mieli, ale nie wyskakują żadne powiadomienia, nie wiem. Czekamy cierpliwie póki co. Dobra, poszło. Widać, że tutaj nasza pierwsza kolekcja już jest stworzona, ale tego NFT-ka jeszcze tutaj nie widać. Dobra, spróbujmy sobie wymintować jeszcze jednego. Dobra, zdjęcie mamy załadowane. ID 1, token name, profile, description. Dobra, dajemy next. Tutaj musimy potwierdzić na naszym MetaMasku. Zapłacić jakieś małe fee, oczywiście tokenami testowymi. I znów cierpliwie czekamy. Success. Możemy dać tutaj next. Something went wrong. Unable to mint token with this. Nie poszło jednak. Dobra, teraz tutaj wskoczyło już to pierwsze zdjęcie, które dodałem. Ciekawe, czy możemy je sobie przebrydżować. Nie, akurat nic tutaj za bardzo to nie działa. Ani na Avalanche, ani na Binance Smart Chain, ani na Polygon. To wymintujmy sobie może jakiś kolejny NFT. Kolejna profilówka i tutaj znowu jest range od 1 do 1. Dobra, sprawdźmy, czy to nam pójdzie, czy nam nie pójdzie. No nie, nie da się tego wymintować. Dobra. Dobra, po wypełnieniu wszystkich okienek klikamy Next.
I zobaczymy, jak to nam pójdzie. O, tutaj jest. Dobra, deploy. Ale fee znowu jest płatne w Ethereum, więc wątpię, że to wyląduje na Polygonie. Zobaczymy. Dobra, mamy drugą kolekcję. Kolekcja jest pusta. Tutaj się nie da zmienić sieci, także możemy mintować tylko na tym Ethereum. I wymintujmy sobie, nie wiem, teraz jakieś inne zdjęcie. Proszę bardzo, mintujemy Lunę. 1, Luna, Terra, Luna, next. No i tutaj już elegancko idzie. Dobra, wymintowało się. Zaraz zobaczymy, czy nas przerzuci. Tak jest. Mamy tutaj jedną kolekcję. Tutaj. No nie ma, ale za chwilę powinna się pojawić. No i jak tak patrzę na tego Discorda ich, no to w sumie zrobiliśmy wszystko, co potrzeba. Wypadałoby jeszcze przebrydżować te NFT-ki, czyli z Ethereum na jakiś inny chain. Ale teraz tak, jak wejdziemy sobie tutaj w bridge, to wydaje mi się, że tutaj to nie działa, bo nie mogę nic tutaj kliknąć. Ani ten, ani ta sieć, ani ta sieć. Nie wiem, ale mam nadzieję, że to wystarczy. Wszystkie linki oczywiście będą w opisie i najlepiej, żebyście śledzili ich Discorda, bo tam będzie podawana większość informacji. Na ten moment no ten Discord jakoś nie jest rozbudowany i jest tutaj dość sporo ludzi, około 200, także możliwe, że tutaj będą później to rozbudowywać, update'ować i tak dalej. Ale póki co, no to nie ma tutaj zbyt wiele informacji. I tutaj jest również kanał do feedbacku, także jeśli mieliście jakieś zastrzeżenia, to możecie im tu napisać. Ja napiszę na pewno, że most nie działa. No i to by było na tyle. Ja będę tutaj dłubał i szukał dalej. Życzę Wam wszystkim powodzenia. Zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!